Halo, cześć, witajcie, z tej strony Yuriqee, a to FNAF w Robloxie. Wyszedł update do, do FNAFa. Dodaję Sister Location, które na pewno będziemy sobie ogrywać w przyszłości, aczkolwiek teraz będą dwa kolejne odcinki, będzie z FNAF trzy i potem z FNAF cztery. No i potem Sister Location zakładam. No ale nam zostało FNAF trzy, teraz do ogrania. No, o, można wybierać teraz każdą faktycznie noc. Ale my polecimy pierwszą noc. Standardowo jeden odcinek, dwie noce, ewentualnie trzy. Zależy od tego, jak się
U S A, twenty twenty-three.
to wszystko... Jak szybko to poleci tak naprawdę. <clears throat> I znów mam problem z tym, uuu, że mówię inaczej. Duct tape, sanity pill, oxygen tank, what the fuck? A po co mi tego oxygen tank? Idę, phone guy, czekaj. Tutaj mamy ogólnie panel. No i kamerę. Nie pamiętam jak się... Nie pamiętam, na której najlepiej kamerze trzymało się go, ale na kamerze chyba siódmej się tak po prostu blokowało ten szyb. Ja się nie pamiętam. Chyba na siódmym będę go po prostu trzymał. A zamknę... No właśnie, ten went i będzie git. Przejdźmy sobie na kamerę siódmą. Ale w pierwszej nocy tak dużo się nie będzie działo. Więc czekamy. Jedynie. Aczkolwiek można sobie też po, pochodzić po placówce i zobaczyć, jak to tam wszystko wygląda. <clears throat> Mam jedynie nadzieję, że do niego nie wpadnę i nie umrę. Nie wiem, jak będzie z dźwiękiem, w sensie z głośnością, bo zmieniałem trochę. Ale zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będzie za głośno i też nie będzie za cicho. Ja się podgłośniłem sam, bo mnie denerwuje to, że trochę jestem za cicho, więc ja się podgłośniłem. I pamiętajcie, jeśli chcecie dla, y, kolejne odcinki, zostawcie lajka, subskrypcję. A kolejne odcinki Wii raczej będą.
Tak naprawdę w pierwszej nocy nic się nie będzie dziać. Więc yy, po prostu to przeczekam chyba. I po prostu dam znać, jak coś się ciekawego wydarzy. Okej, Phone Guy skończył gadać. Mamy trzecią A M. No i nic się nie dzieje, no, w pierwszej nocy. Więc może w tej, w tym odcinku polecimy trzy noce. Zobaczymy. A i przy okazji, jakbyście słyszeli jakieś stukanie, jakbym ja coś mówił, jednocześnie było stukanie w tle, to yy, nie moja wina. Remont za oknem. Coś robią. Nie wiem co, ale robią. Więc to nie moja wina. Ale czekamy dalej. Mamy czwartą. Nic się nie dzieje. Więc zaraz piąta, szósta i do domu. Okej. Jest piąta. A zaraz powinna być szósta. O właśnie. Jest szósta, więc idziemy. Polecimy do drugiej nocy od razu. Więc dostaniemy grzecznie wypłatę i lecimy dalej. O dziwo F NAF yy, trójka. To, to pierwsza noc przeleciała strasznie szybko, ale domyślam się, że tak raczej powinno być. Yy, no bo w pierwszej nocy nic się nie dzieje. Standardowo siódemka A. Lecimy dalej. Noc druga. Ok, i jest druga noc. Więc lecimy. Teraz zaczęli coś wiercić. Niesamowicie zaczęli wiercić za oknem. Kocham. Mam nadzieję, że nie będzie tego super słychać. Ja się obstawiam, że będzie, ale ja definitywnie będzie to słychać. Ach, jak ja kocham żyć w mieście. Jednocześnie życie w mieście super. Z drugiej strony niekoniecznie. Yy, Okej. That was yy, głośne. Wydaje mi się, że... Że niby co mi wyba... Aha. Wypsuło. Że niby co mi teraz wyskoczyło? Chyba Freddy obstawiam. Yy, ale zamknąłbym mu właśnie.
Error znowu. Audio device, dobra. Nie no, uwielbiam. Niesamowicie, jeszcze mi Chica wyskoczyła. Ta menda gdzieś zielona uciekła. No i Chica jest... Fuck. Ale ta Chica mnie denerwuje. Dobra, zresetuj wszystko, będzie najłatwiej. Wyłącz to. Super. Niech on mi się nie dobierze do dupy, proszę. Nie no, ale ta Chica jest naprawdę przewalona. Tam Freddy to jeszcze ciul, ale ta Chica się co chwilę pojawia. No siedź tam. No i tu widać, że FNAF trzy jest... Hey Springy! Fuck my life. Yy... A, czy ty wyszedłeś? Nie. To gdzie ty jesteś? Chyba dobrze zamknąłem, nie? Eee, nie. Gdzie jesteś? Eee, wiesz, fajnie jakbyś się cofnął, nie? O, co? A, nie. Eee, nie cofnął się. No tak. Mhm. A mogę cię jeszcze jakoś... Jeszcze Freddy? Mogę cię jeszcze jakoś tego? Um, tam, gdzieś, tu? Please? Możesz? Gówno. Nic mi nie wyskoczyło. Naprawdę byłoby miło, gdyby się stąd poszedł. Ja mam nadzieję, proszę, Springy. Będziesz miły? Chyba rozumiem, że nie. Springy. Poszedł? <gasps> Poszedł. Nie no, Springtrap, uwielbiam cię. Tylko weź tam jeszcze zostań. Tu, idź tam, idź. Będzie naprawdę super, jak tam pójdziesz. Wiesz, jak każdy będzie zadowolony? Hmm. To jest dopiero druga noc. Ja się boję, jak to będzie działać w, nie wiem, w trzeciej albo czwartej. Springy, chodź, chodź tu. Audio device sobie za ten czas zresetuję. No Springy.
Okej. Jeszcze balon boy mi zdążył wyskoczyć po drodze. Niesamowite przeżycie. Oho, kamery się zesrały. No Boże, jeszcze źle. Zresetuję wszystko. Mam nadzieję, że Springtrap poszedł na tą kamerę, co go prosiłem. Springy, chatu. Gdzie jesteś w ogóle? Aha. No poszedłeś na pewno nie tam, gdzie chciałem. Tylko jeszcze pytanie. No jaja co ze mnie robicie? On wszedł do wentylacji tej, której myślę, że wszedł, czy on nie wszedł? Proszę, żeby nie wszedł. Zamknij to. Dzięki. Siedzisz tu. Fajnie. No, no i ciul mi wyskoczył. Ale mi wyskoczy na kacza, wiedziałem. Jakie to jest gu... Aha, jeszcze wentylację mi zepsuł. Nie, weź, weź, nie. Siedź tam. Siedź tu. Ale nie w szybie, mam nadzieję. Oj ty, cieciu Freddy, oj ty, cieciu. Nie, z drugiej strony jakby przeszedł, to on tutaj by przeszedł. Przeszedł tu? Nie. O, jaki grzeczny przyszedł. Ale dobra. FNAF trzy jest o wiele trudniejszy, okej? Jestem głupi. Dobra, siedzi tu. Mamy piątą. Nie zepsujecie mi tego. Springy, nie zepsujesz mi tego. Siedź tu. Nie no, no to zagramy sobie noc trzecią. Zobaczymy, jak mocno się wywalę. Dobra, no jest noc szósta. Ale zdecydowanie ta noc była trudniejsza. Zobaczymy, jak poradzę sobie w trzeciej nocy. Więc idziemy. Okej, mamy noc trzecią. Zobaczymy, jak ona pójdzie. Obstawiam, że będzie jeszcze gorsza niż była druga. I coś ja potrzebuję. Zegarek jest niepotrzebny, duct tape raczej jest mi niepotrzebny. Chyba nic mi nie jest potrzebne. Dobra, lecimy.
Okej. Zamknęliśmy go na kamerze dziewiątej. Tak, dziewiątej? Tak, dziewiątej. I niech tam siedzi. I w ogóle mam wrażenie, że jest ciemniej. Dlaczego jest ciemniej? Halo? Nie próbuj mi, chamie. Jak ty mi wyskoczysz, to się zdenerwuję. No, dobra. No do ch... A wafla. Czemu? Czemu, jak, dlaczego, po co? Oby mi on po prostu nie wszedł do szybu teraz, nie? Nie wiem, może najlepiej to będzie tak, o. Żeby po prostu nie patrzeć na Freddy'ego. Error. Super. Audio device error. Niesamowite. Ale naprawdę. Mam wrażenie, że najłatwiej to będzie siedzieć po prostu tak, żeby nie patrzeć na Freddy'ego. I jeśli on mi wyskoczy, bo się popatrzyłem na telefon, no jeszcze kamera jest. W sumie to tak. Czy wtedy mi wyskoczy? Nie wyskoczy. Wspaniale. Ty, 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 Springy, ty się nie wybierasz nigdzie. Ty siedzisz na kamerze, gdzie ci każę. Aha, to światło się naprawiło? No okej. Springy, siedzisz tam. Gdzie on polazł? Do szybu? Eee, niekoniecznie, nie podoba mi się to. Springy, siedź na kamerze. Ja sobie grzecznie zresetuję. Może nie dorwie mnie za ten czas. Oby. Proszę. No Springy, no wracaj tam. Ja nie wiem, na której kamerze on się jest. No to już wiem. Okej, spróbujmy jeszcze raz. Noc trzecia. Lećmy dalej. To przynajmniej już wiadomo, gdzie ten cham się podział. Podział się i się dobrał do naszego dupska. Kto by się spodziewał. Dobra, skąd gadać? Gadałeś już wcześniej. No i ty już ucie... O ty kurw... Ty mały ścieciu. W każdej grze cię będę nienawidził. Gdzie on po nas? Springy! Ale ty jesteś kurw gnój, nie?
Nie no, naprawdę, gdzie poszedł ten kaszojat? W ogóle z której strony mnie Springtrap dorwał? Oho, zajebiście. Jeszcze Error, jeszcze Freddy pewnie mi wyskoczy, bo polubi. Zamknięte, zamknięte. No tu jesteś, brawo, genialnie. I tu masz siedzieć. Co niby, wentylacja, w dupie wentylacja. Genialnie. Nie, ja bym wolał, żebyś się tam przeniósł, wiesz? Pier... No zdenerwuję się. Czy on właśnie wszedł do szybu? Nie wszedł do szybu. Ale też go nigdzie indziej nie ma. Mordo, wró... Aha. Aha. Tak. Zdecydowanie. Mhm, tak. Fajnie. Dobra, dzięki za oglądanie. To by było na tyle. Do następnego i cześć.